Jeśli uczycie się języka polskiego i szukacie odpowiednich materiałów, to bardzo dobrze trafiliście, bo to jest podcast i kanał Polski na Fali Learn Polish with Kasia, a Kasia to właśnie ja, nauczycielka języka polskiego jako obcego, tłumaczka, autorka tego podcastu i kanału i twórczyni wielu materiałów do nauki języka polskiego. Pamiętajcie, że do tego odcinka dostępna jest darmowa transkrypcja. Jeśli jej potrzebujecie, żeby lepiej rozumieć, co mówię, to w opisie tego odcinka znajdziecie link, pod którym można ściągnąć sobie za darmo transkrypcję. Wystarczy kliknąć, nie trzeba się nigdzie rejestrować. To jest podcast dla osób, które już trochę mówią po polsku i chcą mówić lepiej. Zapewniam Was, że regularne słuchanie moich materiałów na pewno podniesie Wasz poziom znajomości języka polskiego. Mówię do Was naturalnym, mówionym, ale wciąż dość poprawnym językiem polskim, chociaż stawiam przede wszystkim na naturalność. Czasami tłumaczę jakieś słowa, ale w tym podcaście nie to jest najważniejsze. Przede wszystkim chodzi o słuchanie i nabywanie języka. No dobrze, to zaczynamy dzisiejszy odcinek. Czy byliście kiedyś na wakacjach za granicą, w jakimś naprawdę fajnym miejscu, gdzie zwiedzaliście zabytki, kąpaliście się w ciepłym morzu, piliście drinki i jedliście egzotyczne potrawy? I w ogóle wydawało wam się, że znaleźliście się w raju? Mieliście kiedyś takie wakacje? Mam nadzieję, że tak, bo każdemu się one należą. Ale co by się stało, gdybyście nagle mogli zamieszkać w tym raju? Nie tylko na czas wakacji, ale na dłużej. Rok, dwa lub jeszcze dłużej. Myślicie, że bylibyście szczęśliwi, a wasze życie stałoby się lepsze? Jeśli tak wam się wydaje, to muszę was rozczarować, bo zmiana miejsca zamieszkania, szczególnie przeprowadzka za granicę i życie w nowym miejscu to wcale nie są łatwe sprawy. Pomysł na dzisiejszy odcinek wziął się oczywiście z życia. Przeglądałam ostatnio Facebooka i na jednej z grup dla cudzoziemców w Polsce zobaczyłam, że ktoś wstawił ankietę na temat minusów życia w Polsce widzianego właśnie oczami cudzoziemców. I w tej ankiecie jedną z najczęściej wybieranych opcji był szok kulturowy i związane z nim problemy. I to jest właśnie ten temat, o którym chcę dzisiaj mówić. Jak zwykle nie będzie to żaden naukowy referat, a raczej moje luźne przemyślenia.
Opowiem Wam też o swoich doświadczeniach. Myślę, że Was ten temat zainteresuje, bo jestem prawie pewna, że wielu z Was, moich słuchaczy, to osoby, które albo przeprowadziły się do Polski z różnych powodów, albo chcą tu przyjechać, albo po prostu są bardzo otwarte na świat i na pewno chętnie podróżują lub planują podróże i dobrze wiedzą, co to znaczy szok kulturowy. W każdym razie myślę, że ten temat dotyczy wielu z Was, a właściwie powinnam powiedzieć, że dotyczy wielu z nas, bo mnie przecież też. Kiedyś przez jakiś czas mieszkałam za granicą, a z kolei niedawno zmieniłam miejsce zamieszkania i coś na ten temat wiem. Może zacznijmy od tego, co to właściwie jest ten szok kulturowy i kiedy można go odczuć. Przede wszystkim nie dotyczy on tylko sytuacji, kiedy ktoś przyjeżdża do Polski. To nie Polska jest problemem. Taka sytuacja może dotyczyć wszystkich osób, które z jakiegoś powodu zmieniają miejsce zamieszkania albo środowisko, w którym przebywają. Szok kulturowy może objawiać się stanem silnego stresu, niepokoju albo dezorientacji. Może kiedyś zrobię kolejny odcinek na ten temat, żeby go dokładniej omówić. Dzisiaj raczej opowiem Wam trochę o sobie właśnie w kontekście szoku kulturowego. No więc szok kulturowy najczęściej można odczuć podczas dłuższego wyjazdu za granicę, ale nie tylko. Ja na przykład niedawno przeprowadziłam się z większego miasta do niewielkiej wsi w zupełnie innej części Polski i problemy związane z szokiem kulturowym też mnie dotknęły. I to pomimo tego, że przecież znam język i wciąż jestem w swoim kraju. Ciekawe jest to, że przeprowadziłam się do miejsca, które teoretycznie znałam, bo kiedy byłam młodsza, to często spędzałam tu wakacje u swojej babci. Babcia niestety już nie żyje od wielu lat, ale i tak wydawało mi się, że dobrze się tutaj odnajdę. Dobrze się gdzieś odnaleźć, to znaczy dobrze się poczuć w jakimś miejscu. Może też chodzić o jakąś sytuację. Na przykład można się dobrze odnaleźć w nowej pracy lub wśród jakichś ludzi. Odnaleźć się to aspekt dokonany, a niedokonany to odnajdywać się. No w każdym razie, wracając do tematu, okazuje się jednak, że wszystko tutaj jest dla mnie bardzo obce i trudno mi się do pewnych rzeczy przyzwyczaić. Co ciekawe, z wielu tych spraw teoretycznie zdawałam sobie wcześniej sprawę i w ogóle nie sądziłam, że będą mi kiedykolwiek przeszkadzać.
Ale to jest właśnie to, o czym powiedziałam na początku. Jedziemy do jakiegoś miejsca, widzimy, jak bardzo różni się od tego, w którym mieszkamy i właśnie dlatego nas to miejsce zachwyca, dlatego że jest inne. Wydaje nam się, że jeśli się przeprowadzimy, to będzie super. Mnie na początku zauroczyło to, że na wsi żyje się w otoczeniu przyrody, jest pełno roślin, mam las w odległości 10 minut spacerem, wokół śpiewają ptaki, można się zrelaksować. To mnie zachwyciło na początku i to się nie zmieniło, bo pod tym względem tutaj jest rzeczywiście tak bajecznie. Wyobraźcie sobie, że bardzo często widuję tutaj dzikie zwierzęta, których na pewno nie mogłabym widywać w mieście. Tuż obok mojego domu, po moim podwórku, skaczą wiewiórki. Chodzą jaszczurki, przylatują różne gatunki ptaków, których nie ma w mieście, a kiedyś nawet przyszła sarna i jadła nasz trawnik. Widziałam tutaj już rzadkie okazy owadów, nawet takich chronionych. Chronione gatunki zwierząt lub roślin to takie, które są rzadkie i w związku z tym jest wprowadzony ustawowy zakaz ich zabijania czy niszczenia. A w lesie spotkałam węża zaskrońca. To jest zupełnie niegroźny i całkiem mały wąż, nie ma się czego bać. Może się teraz przestraszyliście, bo myśleliście, że w Polsce nie ma takich zwierząt. Nie bójcie się, węże w Polsce występują rzadko i nie mieszkają w miastach, więc pewnie nigdy ich nie spotkacie. Jestem pewna, że większość Polaków nigdy w życiu w Polsce nie widziała na żywo żadnego węża. No, może w zoo. Naprawdę, nie ma się czym przejmować. A skoro już rozmawiamy o wężach, to powiem Wam, że w sumie mamy w Polsce 4 gatunki węży, ale tylko jeden z nich może być groźny. Może być groźny, to znaczy niebezpieczny, a to dlatego, że to jest wąż jadowity. Jadowity to znaczy, że ma w sobie jad, a jad to jest substancja trująca. I kiedy taki wąż gryzie, to wtedy wpuszcza ten jad do rany. Ten jadowity polski wąż to żmija zygzakowata. Poszukajcie sobie jej zdjęć w internecie. Zobaczycie, że ma na plecach taki bardzo charakterystyczny zygzak. Myślę, że wiecie, co to jest zygzak. I właśnie dlatego nazywa się zygzakowata. Dosyć łatwo ją rozpoznać, kiedy się ją widzi na żywo. Ja kilka razy w życiu widziałam taką żmiję, kiedy byłam na wakacjach w Bieszczadach, bo akurat Bieszczady są jednym z niewielu miejsc, w których te żmije w Polsce występują.
Bieszczady to są góry w południowo-wschodniej Polsce przy granicy między Polską, Ukrainą a Słowacją. Bardzo polecam Wam wycieczkę w Bieszczady, bo jest tam naprawdę pięknie. Ale uważajcie w lesie na żmije, chociaż one nie są aż tak niebezpieczne, bo nigdy pierwsze nie atakują. Trzeba po prostu uważać w miejscach, w których występują, żeby na nie nie nadepnąć nogą. I oczywiście, jeśli kiedyś spotkacie taką żmiję w lesie, to nie próbujcie jej dotykać czy głaskać. Właśnie kiedy byłam wiele lat temu w Bieszczadach, to była tam też taka niezbyt mądra osoba, która chciała pogłaskać żmiję, a żmija się przestraszyła i ją ugryzła. No i był wielki kłopot, bo w takiej sytuacji trzeba jak najszybciej podać specjalny zastrzyk z surowicą, a my byliśmy wtedy na obozie w namiotach w lesie, daleko od szpitala. Na szczęście była z nami też lekarka i pielęgniarka, które zawiozły tę dziewczynę do szpitala, gdzie dostała zastrzyk i wszystko dobrze się skończyło. Jak już mówimy o żmijach, to przypomnę Wam tylko, że wyraz żmija ma trudną odmianę, bo odmienia się podobnie jak szyja. A w tych wyrazach pisownia końcówek sprawia kłopot nawet niektórym Polakom. Tak mi się wydaje, że trochę odeszłam od tematu, ale to nic, bo dzięki temu dowiedzieliście się czegoś o polskich wężach. <laughs> Z pewnością do niczego Wam się to w życiu nie przyda, ale z drugiej strony przecież nigdy nie wiadomo, czy nie pojedziecie kiedyś w Bieszczady i nie spotkacie żmii zygzakowatej. A poza tym dzięki temu trochę mnie poznacie. Ale już teraz postaram się wrócić do głównego tematu. No więc mówiłam o tym, że zaraz po zmianie miejsca zamieszkania, po przeprowadzce, wiele rzeczy nas ekscytuje, bo u siebie w domu tego nie mieliśmy. Wszystko nas zachwyca, dlatego że jest inne. Fascynują nas też odmienne zachowania ludzi mieszkających w nowym miejscu. I gdybyśmy na takim etapie wrócili do domu, to mielibyśmy tylko dobre wspomnienia. Ale niestety, jeśli chcemy zostać gdzieś dłużej, to musimy się liczyć z tym, że te wszystkie różnice nas po prostu zmęczą. Jedni to odczuwają bardziej, inni mniej. Pewnie sami dobrze wiecie, jak to jest. Na wakacjach jest fajnie jeść jakieś egzotyczne potrawy, ale ostatecznie jak długo tak można? Widać to po różnych forach dla obcokrajowców w Polsce i za granicą. Wiele osób poszukuje produktów spożywczych ze swojego kraju, a inni rozkręcają na tym interes. I ja to bardzo dobrze rozumiem. Bardzo lubię różne kuchnie świata, kuchnie azjatyckie czy kuchnię włoską. Jestem pewna, że pokochałabym kuchnię z Ameryki Południowej. Mówiąc kuchnia, mam tutaj na myśli oczywiście jakiś charakterystyczny dla danego kraju czy regionu sposób przygotowywania potraw, a nie pomieszczenie w domu.
No więc bardzo lubię różne potrawy z innych zakątków świata i sama chętnie czasami próbuję takie dania przygotowywać w domu. Ale z drugiej strony pamiętam, jak kiedyś byłam przez kilka miesięcy na Erasmusie we Włoszech i w pewnym momencie po prostu musiałam zrobić sobie pierogi. Takie zwyczajne polskie pierogi. Chociaż w Polsce wcale ich w tamtym czasie tak często nie jadałam. Było to wielkie wyzwanie, bo chciałam zrobić najbardziej klasyczne polskie pierogi, czyli tak zwane pierogi ruskie. I do farszu na te pierogi potrzebne są ziemniaki i biały ser, czyli twaróg, plus oczywiście smażona cebulka, sól i pieprz. Twaróg to jest taki zwykły, biały, grudkowaty, miękki ser, zwykle z krowiego mleka. Można z niego zrobić właśnie farsz do pierogów lub tradycyjny polski sernik. Twaróg jest biały, więc często zamiast mówić twaróg, mówimy na niego po prostu biały ser. Ja na przykład bardzo rzadko używam słowa twaróg. Ale wracając do tematu, to pomimo tego, że we Włoszech jest przecież całe bogactwo różnych serów, to jednak Włosi takiego zwykłego twarogu chyba często nie jadają, bo nie mogłam go nigdzie kupić. Nawet chciałam sobie ten ser zrobić sama, ale do tego potrzeba świeżego mleka, takiego niepasteryzowanego, a już na pewno nie może to być mleko z kartonu. Niestety takiego mleka tam nie znalazłam. W końcu udało mi się kupić biały ser w takim małym sklepiku, gdzie sprzedawano tylko same sery. Wydaje mi się, że rzeczywiście Włosi bardzo rzadko jadają twaróg, bo sprzedawczyni była dosyć zaskoczona, że go kupuję i nawet próbowała mi doradzać, w jakiej formie najlepiej go zjeść lub do czego wykorzystać. Ładnie podziękowałam za rady, bo sama dobrze wiedziałam, co z tym serem mam zrobić. Jeśli słuchają mnie jacyś Włosi, to napiszcie, czy mam rację i czy to prawda, że niezbyt często jadacie twaróg. No w każdym razie udało mi się ten ser kupić i ostatecznie zrobiła się z tego wielka uczta pierogowa, bo do lepienia pierogów dołączyły do mnie inne dziewczyny z Polski, też spragnione polskich smaków. Podobna historia była z barszczem czerwonym. Taką zachciankę miał z kolei mój kolega z Polski, który był we Włoszech razem ze mną na Erasmusie. Po prostu pewnego dnia zaczął mnie wręcz błagać, żebym mu zrobiła barszcz. Wyzwanie było ogromne, bo we Włoszech praktycznie nie dało się kupić buraków. A co do barszczu, to ja wiem, że nasi sąsiedzi zza wschodniej granicy uważają, że tylko oni potrafią robić prawdziwy barszcz, a polski barszcz to w ogóle nie jest barszcz. Ale prawda jest taka, że wy macie swój barszcz, a my mamy swój. A musicie wiedzieć, że na wschodzie Polski też się robi taki barszcz jak u was.
A tak w ogóle to właściwie my w Polsce mamy kilka rodzajów barszczu. Mówię to oczywiście dla wszystkich słuchaczy z innych krajów, którzy nie wiedzą w ogóle, o co chodzi z tym barszczem. No więc przede wszystkim musicie wiedzieć, że barszcz to jest rodzaj zupy. W Polsce mamy barszcz czerwony i barszcz biały. Barszcz biały jest dosyć podobny do żurku, a żurek to już chyba wszyscy znają, przynajmniej z podręczników do nauki języka polskiego, bo żurek zwykle jemy na Wielkanoc i wiele się o nim mówi właśnie w podręcznikach. Niektórzy jedzą na Wielkanoc żurek, a inni barszcz biały. Te zupy są bardzo podobne. A jeśli chodzi o barszcz czerwony, to też mamy kilka rodzajów. Nie będę tutaj wchodziła w szczegóły. Powiem tylko, że ten mój kolega chciał właśnie barszcz czerwony. I jeszcze może tylko tyle, że znanym mi obcokrajowcom zwykle ta zupa nie smakuje. Zupełnie nie wiem dlaczego. W każdym razie do takiego barszczu, o jaki nam wtedy chodziło, potrzeba buraków, ziemniaków, bulionu, przypraw i śmietany. No i największy problem był oczywiście z burakami. O ile jeszcze liście buraków można było kupić, o tyle korzenia nigdzie nie spotkałam, a to o korzenie chodzi. Ostatecznie udało mi się kupić już gotowane buraki, pakowane próżniowo, które były sprzedawane jako egzotyczny dodatek do sałatek czy coś takiego. Kupiłam kilka opakowań i zrobiłam coś w rodzaju barszczu. Ten mój kolega był zachwycony. Ja zresztą też, bo pomimo takiej wspaniałej kuchni, jak jest we Włoszech i takiego pysznego jedzenia, my czuliśmy potrzebę zjedzenia sobie zwyczajnej polskiej zupy, żeby poczuć się lepiej. No i tak to właśnie wygląda, że najpierw marzymy, żeby gdzieś wyjechać, bo wydaje nam się, że bardzo nam się tam podoba i będzie nam tam lepiej, a potem tęsknimy za domem i zaczynamy czuć się źle. Jesteśmy przyzwyczajeni do czegoś zupełnie innego, przecież całe życie żyliśmy w innych warunkach. Ulice wyglądają inaczej, często jest inny klimat i to właśnie jest cały problem, ale też jest to całkiem normalne. Okazuje się, że nie rozumiemy ludzi w tym nowym kraju, nawet jeśli znamy język, bo ci ludzie mają inne zwyczaje, inaczej się zachowują w różnych sytuacjach, mają inną mimikę i gestykulację. Słowo mimika oznacza ruchy twarzy, które pokazują nasze emocje. Mimika to na przykład uśmiech, kiedy się cieszymy, albo podniesienie brwi, kiedy jesteśmy zdziwieni.
Ale wiele ruchów twarzy jest dużo mniej oczywistych. A słowo gestykulacja odnosi się do ruchów rąk czy w ogóle ciała. To może być po prostu zwykłe machanie rękami podczas rozmowy, ale też różne gesty, którymi coś pokazujemy. Na przykład, kiedy w Polsce wzruszamy ramionami, to oznacza, że nie znamy odpowiedzi na jakieś pytanie albo nie jesteśmy w stanie nic zrobić w danej sytuacji. U większości ludzi na całym świecie pewne rodzaje mimiki czy gestykulacji są uniwersalne. To znaczy, że wszyscy je rozumieją. Ale są też takie bardziej subtelne, czyli delikatne ruchy twarzy, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć u ludzi z innych krajów. Na przykład, kiedy 3 lata temu do Polski przybyli uchodźcy z Ukrainy i prowadziłam dla jednej grupy lekcje języka polskiego, to na początku nie rozumiałam właśnie mimiki tych kobiet. Wszystkie były bardzo sympatyczne, a jeśli mnie teraz słuchacie, to oczywiście serdecznie Was wszystkie pozdrawiam. Ale mimo wszystko na początku naszej znajomości, podczas lekcji, wydawało mi się, że ciągle im się coś nie podoba. Potem zrozumiałam, że po prostu ich mimika jest trochę inna od naszej. I to wszystko. No, a jeśli jeszcze w dodatku nie znamy języka kraju, w którym jesteśmy, to już w ogóle jest nie za fajnie, bo to jest prawdziwa i obiektywna przeszkoda w jakimkolwiek zrozumieniu i w jakiejkolwiek komunikacji. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale język jest po prostu częścią kultury, więc trudno poznać i zrozumieć kulturę bez znajomości języka. A z drugiej strony kultura ma ogromny wpływ na język. Tak właśnie jest. Popatrzcie na przykład na język hiszpański lub angielski. Jest wiele krajów, w których mówi się po hiszpańsku albo po angielsku, ale w każdym takim kraju jest jakaś inna odmiana hiszpańskiego czy angielskiego, prawda? Z tego wynika, że kultura i język to są dwie ściśle połączone ze sobą sprawy. I kończąc już powoli ten odcinek, przypomnę tylko, że jeśli chcecie poprawić swój język polski, to zapraszam Was na lekcję do mnie. Przy okazji przypominam Wam też, że do tego odcinka dostępna jest darmowa transkrypcja. Nie trzeba się nigdzie zapisywać, wystarczy kliknąć link, który znajdziecie w opisie tego odcinka. Na razie transkrypcja jest darmowa, więc z niej korzystajcie. Nie wiem, jak będzie później, bo jej przygotowywanie wymaga trochę pracy i zajmuje trochę czasu, ale na razie jest całkowicie za darmo.
Jeśli jednak chcielibyście mi się jakoś odwdzięczyć i wesprzeć moją pracę, to możecie to zrobić, stawiając mi wirtualną kawę. Wystarczy kliknąć link w opisie do tego odcinka i zrobić jednorazową płatność. Nie trzeba się nigdzie rejestrować. Ale pamiętajcie, że nie musicie tego robić, chociaż byłoby mi bardzo miło. Bardzo chętnie przeczytam Wasze komentarze na ten temat, który dzisiaj poruszyłam. Jeśli jesteście w Polsce, to czego Wam najbardziej brakuje? Co Was najbardziej denerwuje? A jeśli macie doświadczenia z szokiem kulturowym w innych miejscach, to też koniecznie napiszcie. Myślę, że zrobię jeszcze jeden odcinek na ten temat, bo dzisiaj mówiłam dużo o zwierzętach i jedzeniu, ale wydaje mi się, że jest też trochę innych ważnych spraw, o których mogłabym opowiedzieć. Chciałabym też prosić Was o subskrypcję kanału na YouTubie i obserwowanie podcastu na Spotify lub na innej platformie podcastowej. Nie zapomnijcie też nacisnąć dzwoneczka, bo dzięki temu będziecie mieli powiadomienia o najnowszych odcinkach, a już niedługo pojawią się bardzo ciekawe rzeczy. Życzę Wam wszystkim, żeby szok kulturowy Was za bardzo nie dotknął i żebyście potrafili sobie z nim poradzić. To już koniec na dzisiaj. Do usłyszenia niebawem. Pa!